Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?
To co, możemy zaczynać chyba, co?
No zacznij, póki żyję.
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia. Witam was serdecznie w kolejnym epizodzie Don't Starve Together. Jest ze mną Piotruś.
Dzień dobry.
I nadal gramy sobie wesolusio i beztrosko. <laughs>
W Don't Starve Together.
No przecież widać, co to jest za gra.
Może ktoś, nie wiem, może ktoś pomyśli, że to single player.
Może ktoś pomyśli, że to Simsy.
Może, kto, <laughs> może ktoś nie przeczyta tytułu.
Że ktoś nie umie czytać.
Dokładnie. Może ktoś jest ślepy.
Ile my mamy żabich nóg?
Ja ostatnio zacząłem grać na singlu i mam dwadzieścia żabich udek, bo to jedyne mięso, jakie mam na świecie, bo bawoła mam jednego. Króliki nie, nie jarają mnie, nie, nie jara mnie odżywianie się królikami. O, atak nożo, nożownika w...
Okej.
Czy? Gdzie? Gdzie?
A tak nożownika?
Okay, atak nożownika w... Powiem... W Londynie, okej.
<clears throat>
My sobie gramy w Don't Starve, a tu atak nożownika.
Ale co, gdzie, kiedy, teraz? Zaraz?
No w Londynie, no tak, <laughs> przed chwilą.
Mhm. Okej. Okay. Zobaczyć musimy, co ogólnie jeszcze możemy zbudować na nasz Karat Race. A właśnie, kiedy się kończy ten? <gasps> Słuchaj,
E, dzień mamy do lata.
jeden, tak, trzeba robić ten.
A wiesz, że ten dzień właśnie mija?
Na razie nie będzie tak gorąco, wiesz? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mam pełną brodę, wracam do domu.
Strażaki trzeba robić. Dobra, mam golarkę?
Masz golarkę?
Tak, w skrzynce jest golarka. <clears throat>
Dobra. A piankę? Przepraszam, ale muszę wywalić tą pochodnię. Mam tak uroczą pochodnię, że to hit. O nie, nienawidzę lat.
Jesa.
Czemu, po, czemu pochodnia ma damage siedemnaście? Excuse moi.
Dobrze o tym wiedzieć. dwadzieścia osiem lodu. Dwa lodu nam brakuje do drugiego strażaka. Kto zeżarł lód?
Um.
<laughs>
Eee. <laughs> Wiesz, to śmieszna sprawa. Eee. Jezus, ja tu...
Zjadłem zgniłe nasiona.
Myślałam, że zjadłeś lód. Gdzie...
A to też.
<clears throat> Dobra.
Znaczy, ej, nie jestem głupi, nie zjadłem go samego, włożyłem go do garnka.
Okej.
Razem z mięsem i z tego powstały mięsne kulki, jak wszyscy wiemy.
A mamy, a mamy złoto jeszcze? Bo potrzebuję dwa dudale.
Jedno złoto mam.
O Jezu, nie mamy złota.
Umrzemy tu!
Dobra, Wacław, spadamy stąd.
Jaki... Zostaw mojego mega szczurokoksa.
<clears throat> Koszczurokoks. O cię, panie.
Można jakoś nazwać? Tak naprawdę nazwać? No i czemu nie biegasz?
Wiesz co? Wiesz co, potrzebujemy złota. Ja lecę ogólnie yy, na biom kamienny, wiesz?
A ja mam dragon fruity.
Nie siedź za bardzo w bazie, bo ogólnie ba bazie nam spłonie.
Bazie nam...
<clears throat> No bazie nam spłonie.
Łozien z bazien. Dobra, to wiesz co, to ja nawet tu nie zastanę długo. Ja po prostu <laughs> zrobię sobie z żabich udek i z mięsa kulki mięsne i uciekam stąd. A i golarka, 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 golarka.
Masz w tej... Kurde, ja kamienia grzewczego nie mam. Znaczy kamienia chłodzącego. I nie umiem e, ogniska chłodzącego.
Jezu, quality.
Słuchaj, tutaj jest trochę lodu.
I nie umrzemy.
O, panie.
O panie.
Upranie.
O panie.
<clears throat>
Nie, czekaj. Nie mam miejsca na karata, jeszcze mi ucieknie.
Boże, mam sześćdziesiąt dwa stopnie.
Jezus, ja też.
Mamy, mamy saletrę ogólnie u siebie na chacie?
E, chyba tak, mam nadzieję.
W, y...
Ej, coś za, ej, za szybko to lato przyszło.
Ty, słuchaj, musimy...
Mamy, mamy, mamy jedno na ziemi, zobaczę w skrzynkach.
Sprawdź.
E, nic, nic, nic. <laughs>
<laughs>
Mamy jedną salatrę.
Jedna saletra, okej. Bo się trzeba nauczyć tego endothermic e, fire. O panie.
O, dwa T, cztery ścięte i dwa electrical dudady. Super!
Dobra, e, przyniosłem jeszcze sześć lodu, żyjemy na razie.
Dobra, ja biegnę po prostu, choćbym miał nie wrócić, biegnę po sa saletrę, salatrę, salotrę.
Salotrę i ten, i jeszcze tego. Mm.
Mamy, mamy jaskinię zaraz obok bazy, więc git.
No, ja, ja w ogóle planowałam całe lato spędzić w jaskini.
Właśnie też, patrząc na to, jakie szanse <laughs> mamy na zewnątrz.
Ja zapomniałam?
Królik.
Ja w ogóle nawet nie patrzyłam, za ile dni to lato przychodzi.
Ja też! Ja się tak dobrze bawiłem tymi szczurami, że...
Eee.
No super to brzmi. Co pan robił? Bawiłem się szczurami.
Ty, słuchaj, wiesz co? Ja jeszcze nakopię tego lodu trochę, bo to może być nasza szansa.
Okej.
Jest jedna saletra.
Szansa, szansa, szansa.
Cztery saletry znalazłam.
Super, to rób w domu te, ja biegnę po więcej saletry.
No, się trzeba chociaż nauczyć tego Endothermic Fire.
Fire picik.
Złoto przynieść, bo dwóch dudali potrzebujemy.
Okej, to biegnę po prostu na biom skalę, skalę minny. Jakbym ja chociaż umiał pochodnie tą taką, a nie wiem, fu pochodnie, to najmniejsze ognisko zrobić.
No właśnie to chłodzące, no i do tego saletra jest potrzebna.
No, a ja będę musiał spędzić... A nie, mogę po prostu z pochodniami biegać, dobra. Bo chyba pochodnia mnie nie nagrzeje aż tak, żebym spłonął w trakcie nocy.
Nie, raczej nie, nie powinna.
Ale możesz sprawdzić. <laughs> O nie, jeszcze, met- jeszcze deszcz meteorytów poproszę i w ogóle będę spełniony. Dobra, mam saletrę, salutrę, salutrę. O, gekonki! A właśnie, one nie spłoną?
Gekony? Nie, chyba nie.
Bekon płonie, więc... Tylko że tu, gdzie ja jestem... O, wow, jest jeden... O, jest druga żyła złota.
<clears throat>
Jezu, ten gekon się tak słodko mnie boi. Jak poskakuje.
O bogowie.
Mam złoto, spokojnie. Dużo złota. Aż dwa.
Mi tutaj, mi tutaj pająki łażą.
Jezu, nie, zrobiłaś taki dźwięk, że myślałem, że się przegrzałem.
Nie, to ten, to odświeżacz powietrza. <laughs>
<laughs> Ej, ale jest, ale jest coś takiego z tymi odświeżaczami powietrza, że idzie zawału dostać.
No, w sumie tak, no, masz rację.
Idziesz w, idziesz w nocy do toalety, on do ciebie strzela.
<laughs>
Jeszcze tak w, idealnie w nogę, że ci zimno się zrobiło. Generalnie masz wrażenie, że umrzesz.
Coś takiego. Jejku, jaka ta noc jest długa.
No spokojnie, dzień się jeszcze wydłuży. Będziemy mieli dużo szansy spłonąć.
Jeszcze kurde jakiś gówno pająk mnie goni.
<laughs> Kurwa.
A nie chcę go atakować, bo przylecą jego koledzy. Ja wezmę go do pułapki zwabię. Właź tu.
Chłopaki. I w tej pułapce.
Właź tu.
Chłopaki!
No właź do tej pułapki.
Ile trawy? Bekony.
Gekony.
Bekon. Chcę oswoić be, be, tak, bekona. Chcę oswoić gekona i nazwać go bekon.
O kurczę. <clears throat> Te pająki głupie łażą.
Man.
<laughs>
<laughs> Jakie emocje tam są.
Tak. Mamy, z... Mamy za blisko bazy te pająki.
A mówiłem, żeby dać dalej.
Tak?
<laughs>
Dobrze, że mam tą pułapkę do obrony.
Biega z bronią z macki, dobrze mam. No. Ej, ja w ogóle jestem przebrany za bałwanka, jest kuwa lato.
Wiesz, może będzie ci tak troszeczkę chłodniej przez to.
Tak, poczuję się jak Olaf z Krainy Lodu.
Jej. Czego my potrzebujemy na chatę?
E, nie wiem, ja niosę saletrę i będę zaraz niósł też...
Saletrę złoto.
Excuse moi, dlaczego powstał Trigard, mimo że nie ściąłem żadnego drzewa? I dlaczego cały czas robi, robi mi się coraz goręcej i pewnie zaraz będę umierał?
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
No, o nie, dobra, dobra, chłodzę się, chłodzę się. Wilson po prostu wystraszył się tego i mu temperatura skoczyła, spokojnie. Niosę trzynaście salitry, cztery golda i dwadzieścia głodu.
Mm. Wiesz co, nie jestem...
To takie...
Jednego czy tam dwa dudale trzeba na strażaka.
E, dwa dudale trzeba.
Dwa dudale.
Czyli dobrze mam.
Czyli na jednego strażaka mamy. A możesz jeszcze na drugiego <laughs> naciopać.
Wiesz co? Mam sześćdziesiąt osiem stopni.
Czekaj, idę do ciebie.
Zebrać moje truchło. Ej, sześćdziesiąt dziewięć stopni, halo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No kuźwa, czekaj, czekaj, czekam na śmierć.
Przegrzewasz się?
<laughs> Nie, jeszcze nie. Halo, woda, proszę.
Chodź tu.
Halo, woda, proszę.
Chodź tu. Chodź tu.
Coś zimniej. No jestem!
Trawy nie mam. Masz trawy?
Mam trawy.
Tutaj. To ci ten zrobię dobrze. Proszę.
O! O tak! O, jest zimno. O tak, o tak. Szybko, zgnilizna. O tak, o tak, o tak. Olaf lubić. Olaf lubić.
<laughs>
Jakbyś mi mogła oddać resztę trawy, bo ci oddałem w sumie całą.
A mogę połowę?
No.
Masz.
Żebym, żebym, żebym w razie czego miał, nie? O, czterdzieści dwa, o, czterdzieści stopni i leci w dół. Jak dobrze znowu mieć tyle stopni. O.
Jak ogólnie latem y, zajdziesz na dział mrożonek. <laughs>
Ej, no! Jest takie coś.
Jak się cieszy <laughs> tego ogniska.
<laughs> Taniec słońca. E, deszczu, fu. <laughs> Dobra, już. Czy mogę w zimnym ognisku ugotować jedzenie?
Nie.
Nie. Gra jest jakkolwiek logiczna. O, pszczoły powstały. Ej, dobra, żeby pogorszyć naszą sytuację, zapukam do tego, do ula. Co ty na to?
No nie wiem, czy to taki mądry pomysł.
Dobrze, to zrobimy to na moim odcinku. <laughs>
O, tutaj nugety leżą. I leży ogólnie jeszcze... Ile tutaj nuggetów leży? What? Pięć nuggetów?
Ale w, w sensie tych do...
Tych takich rzeczy... Tak, tak, tych takich rat race, tak.
Do karatów? Co?
Pięć znalazłam, tak na glebie.
Excuse me, skąd? A może to ten twój szczur, co uciekł? Ej, no mogę ściąć włosy, żeby mi było ch- chłodniej?
No, masz w skrzynce ten, no, rzeczy.
To jak masz... Z... Czekaj, aha, bo my nie mamy zrobionego tu ogni... Dobra, cztery ścięte kamienie, potrzebuję sześć w sumie, bo jeszcze du, yy, dół ojca.
Potrzebuję trochę złota jeszcze. Za...
Dobra, ja mam dudady, zrobię to ognisko. E, prosto w bazie stawiać?
Mm, nie, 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 nie. E, Poza zasięgiem tego strażaka, wiesz? Ale nie opodal.
O Jezu, a gdzie jest strażak? A gdzie jest strażak, ty?
Strażaka trzeba zrobić. Ja mam przy sobie te...
Aha!
Ja mam przy sobie wszystkie
Skąd mam wiedzieć, gdzie on będzie stał?
girsy. Ja ci powiem zaraz. Ja zaraz wracam już, wiesz?
Dobra. To ja się modlę, to ja się tylko modlę, że...
Złoto trochę nakopię.
O, ten tego, super. To ja się modlę tylko, żeby nie zginąć. Nie! Nie!
Baza się pali.
<laughs> Mega szczur... Mega szczurokoks!
A co, umarł?
Nie, podszedłem do tej maszyny biegającej z młotkiem i gra załapała, że chce ją zniszczyć, więc ten uciekł.
Aha.
Nie, nie, nie chcę cię bić! Czekaj, jego można było w pułapkę złapać najnormalniej w świecie, nie?
Tak, w pułapkę i łopatą wykopać. <clears throat> O, że tak zapłakałeś, że myślałam, że cała nasza baza płonie. Nie dawaj mi mylnych sygnałów.
A nie! Nie! Dobra, uff, prawie go zabiłem tą łopatą.
Ojejku, Piotruś.
Ej, chciałem go nakarmić, a gnój jest nakarmiony.
Piotruś, słuchaj. Krzywda ci się nie dzieje. <laughs>
<laughs> Żebyś się zdziwiła.
O, drzewiec.
Jak mój karat umiera, umieram ja.
Drzewiec tu łazi. A jeszcze ogólnie jedną, jedną grudkę złota bym chciała. Dosłownie jedną grudkę i wracam na chatę.
No, zaraz wracam. Drzewiec tu chodzi. <laughs> No i co ci gorąco? Masz tylko sześćdziesiąt pięć stopni, to nie siedemdziesiąt.
To naucz się tego chłodzącego ogniska.
No wiem, no ale nie chcę go stawiać byle jak, nie?
No to postaw, postaw po prostu.
Znaczy no, niby, niby mogę zrobić to mniejsze, ale... No dobra, zrobię chociaż to mniejsze, żeby nie umrzeć teraz. O, jak dobrze. O, jak zimno. I jest Dragon Pie.
A pod ziemią chłodek.
O, zrobię sobie kanapkę.
To sobie zrób kanapkę. <clears throat>
To sobie zrobię kanapkę. <laughs> Naprawdę wyglądam jak bałwanek, jeszcze mordy mi brakuje.
Tego noska z marcheweczki.
<laughs>
O tak.
Jezu, zimny termalstone. Uuu, uu, budzia, budzia, budzia. O, budzia, budzia. O, o, jaki zimny. O, tak. A tobie, Glomer, to nie za ciepło?
A wiesz, ogólnie on, on takie, takie ma takie futerko, wiesz.
<laughs> To, to, ja patrzę, co tam w ciemnościach się rzuca, a to karat na tym stoisku robi, robi swoje pozy.
Ojejku. <laughs> Pajacyki.
<laughs> Dokładnie. Czekaj, fletnie pana... Czekaj, czy ten, czy parasol dawał ten ochłodzenie? Czy...
Tak, dawał, dawał.
Jak to? Co ci... Ej, zimno mi. <laughs>
<laughs>
Zaś źle.
Ojejku, ciepło źle, zimno gorzej. Ja też mam pięć stopni.
Idę obok cho- choinka w lato.
<laughs>
Prawdziwie polska rodzina.
Ja swoją w zeszłym tygodniu rozebrałam.
Moja dalej stoi. Przebiorę się za Wiedźmina.
Liczysz, liczysz na spóźnione prezenty?
Tak. Się zdziwię.
<clears throat> Dobra, wracam na chatę.
O, dostałem, właśnie dostałem też sznurowane mo mokasyny. Mieliście, nie, nie mieli. U mnie na odcinku będzie na początku, jak sznurowane mokasyny dostałem. I teraz się w nie przebrałem.
Ojej. Wracam do domciu.
Wracaj, bo się boję.
<laughs>
Zrobię karat... Aha, dobra. Zrobię karat race'a, co ty na to?
A zrób.
Zrobię.
Ja przyniosę...
Gorąco? Nie ma gorąco, biegaj szczurze.
Biedny karat.
No wywalił się na plecy.
Biedny karat. Bo trzeba je trenować.
No co się, co się drapiesz po głowie?
Na skupienie.
Co się drapiesz po... No i, no i co mi z tego treningu nawigacji było? Nuggety tylko zmarnowałem, typie. No i co mi... A, dasz mi tego nuggety.
A co, postawiłeś maszynę do nawigowania szczurem?
No tak, już w, zeszłym, w poprzednim odcinku nawet. Dobra, biegaj, nawiguj Dragon Fruita. Dobra, chodź, bo nie wiem gdzie postawić to ognisko, żeby nie sięgał ten...
No już jestem niedaleko.
Nie ma cię!
No ale zobacz, jestem bliziutko, no już prawie wracam, no.
<laughs> To moja matka, zaraz będę godzinę później. No, wiesz tam, zatrzymało mnie coś.
Kiedy, kiedy obiad, jak się ziemniaki ugotują.
<laughs> Mamo, chodź, robię obiad, to zapauzuj, mama. <laughs>
<laughs>
Bęk, bęk. Ja właśnie miałem pytać, gdzie jest Mariusz, przypomniałem sobie... E, jak ja przypomnisz sobie o śmierci swojego zwierzaka. Pierdziele, stawiam si- siostrzeńca Mariusza.
Ale weź... <laughs> Po środku chaty.
<laughs> Stawiaj tego strażaka.
Masz, możesz to wziąć.
O, dzięki. Dziewięć! Idę robić kolejne te. Reflex. O, reaction time. Karat stamina, sense of direction, a to już mamy. To wiemy. A tutaj speed. Może zrobimy na speed, co? A zresztą możemy zrobić dwa. To jeden zrobię na speed, a drugi zrobię na czas reakcji. Yy, postawimy to wszystko mniej więcej w jednym miejscu, żeby się nie gubiło. Chodź, będziesz biegał jak chomik. Patrz, zrobiłem ze szczura chomika.
Super. Czekaj, bo ja muszę tutaj ten e, strażaka postawić.
Ani się waż zakopywać Mariusza. Bo nie będziesz jedyną postacią, która je duszę. <laughs> dwadzieścia pajęczynki w ogóle mam.
Kurde, wiesz co? Farmy źle stoją.
Co?
Wiesz co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie stresuj mnie. <laughs> Ała, aż mi serce zabolało z drugiej strony.
Wiesz co? Namiot trzeba by z ten zmłotkować go, przestawić.
<gasps> Co?
No, zmłotkuj go.
Młot, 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 młot.
<clears throat> Ale pozbieraj te śmieci.
Śmieci!
Śmieci.
Kuźwa, biegałem za tym całą mapę.
Kurde, kurde. O, o, o. Jest. I drugi na farmę pójdzie. Patrz, jaki ładny.
Ale zarąbisty. A jak to działa? Mogę to schamerować.
Eee, nie.
Gorąco, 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 gorąco.
Żreć! <laughs> Żreć!
Gorąco.
Żreć!
Gorąco.
Chodź tu.
Pomocy.
Chodź tu.
A, umieram, umieram, umieram. Ała, ała, ała.
Nie umierasz.
Kuźwa, rozpal to!
Zabraniam ci umierać, słyszysz?
Tak, jak, jak umarłem, to znaczy, że zapomniałem.
Czego mi brakuje, żeby drugiego strażaka zbudować?
Mnie.
<laughs> Ja.
O.
Eee...
<laughs> Strażaka, jak... Daj mi wóz strażacki.
A dwóch dudali mi brakuje. Daj mi złoto.
E, nie mam złota.
Co zrobiłeś ze złotem? Poszedłeś po złoto.
Zrobiłem... Zrobiłem ognisko.
O Jezu.
I starczyło.
A nie masz może dwóch złota?
Ojoj!
Hej.
Patrz!
A nie masz może dwóch złota?
E, mam dziewięć stalatorii.
Ojejku, to mi jest niepotrzebne <laughs> zupełnie.
Ej, ale patrz, jak słodko śpi. Wstawaj. Biegamy.
Ja pierniczę.
No, Wojtuś. Wojtuś, biegaj. Nic z ciebie nie będzie.
Dobra, kolejnego dnia kończymy.
Zrobię mega szczura koksa sto.
Kolej... Kolejnego dnia kończymy! Przeżyliśmy! Mamy strażaka.
Mamy strażaka?
Mamy strażaka. Zobacz, jaki fajny.
No, pięknie. Kolejna rzecz, która świeci w...
No.
Hej.
Tylko musisz kontrolować poziom tutaj naładowania. Można to ładować kupą, można ładować drewnem, wszystkim, co jest ogólnie łatwopalne.
Okej. Czyli mogę do niego nasrać.
Na przykład. O, y, objąłeś moją taktykę.
Tak. <laughs> Nie będzie gnój, wybrałeś zło chałupa.
Tulu.
Ciulu. <laughs> Wybrał, że zło chałupa. Kanał po śląsku już od jutra. No, chodź się bić ze mną. No, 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 chodź do, chodź na moją arenę. No.
Wiesz co, kolejnego dnia e, ja lecę e, ten. Po co mi to mięso z potwora? Polecę jeszcze po złoto.
Czy ty je spaliłaś? <laughs>
Co spaliłam?
Czy ty spaliłaś to mięso? <laughs>
Nie, nie spaliłam tego mięsa. Kolejnego dnia lecę jeszcze po ten, po dwa złote. Dwa złota, kurde, nam brakuje.
Ja pójdę, zawiodłem cię, to tym razem cię nie zawiodę.
<laughs> Męska, męska decyzja. Dobrze. I, te, i, te, o, i tą oto męską, męską decyzją e, Petera będziemy kończyć dzisiejszy odcinek.
Tak, chińska bajka.
Mówiła do was Pan Kawia, był ze mną Piotruś.
Dzień dobry.
I zapraszamy was do kolejnych materiałów, które już niebawem. Pa!
Pa, pa.
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not the stranger tonight?